No i takim oto sposobem jesteśmy po południu w czwartek. Słuchajcie, no i co tu mamy? Na biurko dałem sobie tutaj pudełko, jeszcze nie unboxingowałem, ten wyświetlacz do tego tabletu. Więc na razie wszystko inne poprzesuwałem. Jak tam pamiętacie, rano ładowarka do tej drukarki elegancko się poskładała jakimś cudem. Także w cuda należy wierzyć bezgranicznie i klient wierzył, zaufał, no i wygrał na loterii. Los. Dookoła ładowarki klejem. <laughs> Wygrał. No dobrze. Działa ładowarka? Działa. Udało się, także każdy sposób jest dobry. Jeśli działa, to nic nie jest głupie. Tutaj lecimy z koksikiem i unboxinguję ten wyświetlacz. Sprawdzamy, czy wszystko z nim jest w porządku, czy nadaje się i czy oczywiście jest sprawny. Przed wklejeniem przetestujemy.